Cześć kochani, nazywam się Iga i witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale. Co dzisiaj chciałam zrobić, to taki weselszy, aczkolwiek jesienny makijaż oka. Ze względu na to, że na zewnątrz mamy paskudną pogodę i leje, jest szaro, buro, jest nieciekawie, nie chce się nigdzie wychodzić i w sumie gdzie ja idę? Nigdzie nie idę, do sklepu może później pójdę, więc ten makijaż to może mi się w sumie na nic nie przyda, ale przyda mi się na to, żeby mi się trochę humor poprawił i mam nadzieję, że Wam też się poprawi, jeżeli będziecie ze mną może robić razem, albo po prostu oglądać, wypić filiżankę kawy lub herbaty i tak jak ja i zrobimy ten makijaż. Inspirację na ten makijaż znalazłam na stronie Pinterest. I jest to taki pomarańczowo-różowo-brzoskwiniowy makijaż, który wydaje mi się, że jest w sumie, nie wiem, czy letni, czy jesienny, ale wiecie co, stwierdziłam, że bez względu na to, czy jest letni, czy jesienny, to mam ochotę go tak jakby powtórzyć i zrobić coś podobnego na moich oczach. Nie wiem, czy dokładnie widzicie, czyli po prostu jest tutaj tak rozjaśniony, taki brzoskwiniowa górna powieka, troszeczkę przyciemnione w kąciku oka, jakby różowy, taki intensywny różowy w zagięciu oka i beżowo, taki musztardowo-brązowy pod okiem. Więc spróbujmy. Mam nadzieję, że to jakoś wyjdzie, co nie? Ok, ja sobie będę zerkać na to zdjęcie na dole, żeby pamiętać mniej więcej, co się tam dzieje. A na oku będziemy robić to, co robimy. Mam kilka tutaj paletek przed sobą. Ja nie jestem horderką makijażu. Mam bardzo niewiele rzeczy do makijażu, to znaczy zależy, jak na to spojrzeć. To znaczy dla kogoś, kto kocha makijaż i robi video na YouTubie, to jest to bardzo niewielka ilość makijażu, który ja posiadam. I jestem bardzo początkującym kanałem i nikt mi tutaj nie wysyła żadnych darmowych rzeczy i tak dalej. Zresztą wcale na to nie liczę i nie o to mi chodzi. Zresztą ja bardzo lubię niewiele rzeczy, bo jak mam za dużo rzeczy, to ja się w nich gubię, więc cieszę się, że mam tylko kilka. Więc będziemy pracować z tym, co mamy. Nie będziemy kupować nic nowego, będziemy pracować dokładnie z tym, co mamy. I Was też zachęcam, żeby właśnie coś takiego zrobić, bo w sumie czasy są ciężkie <laughs> i nie ma co, wiesz, bez sensu wydawać kasy na rzeczy, których tak naprawdę w sumie służą nam trochę do zabawy. Jest fajnie, fajnie jak się możemy pobawić, nie? Ale z drugiej strony ja lubię oszczędzać i też Was zachęcam do oszczędzania. Więc okej, mam trzy paletki przed sobą. Jedna to jest Just Peachy Mattes z firmy Too Faced. Druga to jest The Nudes od Juvia's Place.
I również mam Baby Got Peach z Colourpopa. Czyli te trzy paletki będziemy używać. Jest to mieszanka różnych właśnie takich, ten z Colourpopa ma takie brzoskwiniowe i złotawe i brązowawe odcienie. Z Too Faced'a tą paletkę myślę, że wszyscy dobrze już znają w tej chwili i tutaj mam też takie odcienie peachy, boże, brzoskwiniowe i brązowe i takie jakieś jasne też i neutralne. I z tego Juvia's Place to jest takie bardzo jasne odcienie właśnie też brzoskwiniowe. No i mam jeszcze tutaj z Kiko pojedynczy cień w odcieniu numerek 44. Nie pisze mi, jaki to jest cień, ale to jest taki właśnie przypalony pomarańcz. Pierwszy sobie weźmiemy ten Peach Butter, czyli ten drugi z Too Face'a w paletce. I ten nałożymy sobie tutaj właśnie na zagięciu oka i pod samą brew. Ok, teraz jako drugi cień może jednak użyjemy tego Just Peachy z tej samej paletki. I ten sobie nałożymy troszeczkę niżej, aczkolwiek też mniej więcej w tych samych zagięciach oka z jednej i z drugiej strony. Nie wiem jak wy, ale ja zazwyczaj jak jest taka brzydka pogoda na zewnątrz i pada i jest tak nieprzyjemnie, ja jestem cały dzień rozespana, nie wiem co mówię, w ogóle nie mogę się skupić i także bardzo Was przepraszam, jeżeli gadam tutaj trochę głupoty. To dlatego, że taka pogoda. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Dobra, i teraz idziemy do tego właśnie intensywnego Peach Punch odcienia i weźmiemy troszeczkę inny pędzelek, taki tutaj mam z Elfa. Jest trochę mniejszy i będzie mi taki bardziej skupiony w zagięciu oka. Ok. Nabieramy ten odcień, trochę go szczepujemy i chwila jeszcze, ten jeszcze nie był taki dobrze rozprowadzony, więc jeszcze wrócę z tym pierwszym pędzelkiem troszkę. I teraz z tym odcieniem idziemy jeszcze troszeczkę niżej i pogłębiamy. Ok, teraz na to wygląda, że ona ma tam taki brzoskwiniowo-pomarańczowy odcień na w sumie całej powiece. Więc ten pomarańczowy to ja myślę, że ja właśnie wezmę z tego Kiko tutaj. Bo tak mi to wygląda. No i tak. Dobra, użyjemy go na całej powiece, spróbujmy. Mam taki płaski pędzelek tutaj.
I uff, dużo się go nabrało. Strzepiemy i dobra, próbujmy, próbujmy, bo czas ucieka. I nałożymy ten pomarańczowy odcień na całą powiekę. No, jest trochę intensywnie, co nie? <laughs> Ale to nic nie szkodzi, o to chodziło. Ok, ona ma ten intensywny cień na całej powiece, ale potem pojawia się tak jakby ten jasny brzoskwiniowy, który weźmiemy z tego tutaj Juvia's Place The Nudes. I ten się pojawia jakby w kąciku oka, więc spróbujmy to zrobić. Gubię lustro. <laughs> W kąciku oka mamy właśnie tę jasną brzoskwinkę taką. To sobie tam nałóżmy. W jednym i drugim oku. Fajnie, tak jakby to trochę tak złagodziło ten wygląd tej intensywności. Wiecie co, jeszcze może dodam trochę tego różu do zagięcia, bo on się mi trochę zgubił. Okej, nie jest źle. Dobra, wrócę jeszcze do tego pomarańczowego troszkę więcej. Bo on tam ma na tym oku być w miarę intensywny, z tego co widzę. A on się mi tutaj trochę rozmył. Więc wracamy jeszcze raz na jednym, na drugim oku. Dobra, i teraz tak, pod dolną powieką ona tam ma taki właśnie musztardowy brąz, który ja uważam, że tutaj w tej mojej paletce Too Faced znowu będzie Peach Tea. I dobra, dajemy pod dolną powiekę ten właśnie brązowy, musztardowy cień. Gdzież miał zniknąć? Tutaj jest. Ok, dobra.
W sumie tak mi na to wygląda, że ona ma też ten jasny cień jakby w centrum samej powieki, więc może też dodam troszkę w centrum powieki, żeby to trochę rozjaśnić. Co nie? Jeszcze wygląda na to, że one mają tam przyciemnione zewnętrzne kąciki oka, ale jest to przyciemnione właśnie takim może burgundowym odcieniem, więc może wejdziemy tutaj sobie do tego odcienia Jazz Ripe z PG Palette i weźmiemy sobie jakiś taki malutki pędzelek, który będzie dosyć precyzyjny, żeby nam się to wszystko nie wymknęło tutaj spod kontroli. Może wezmę pędzelek taki do linera. On będzie jeszcze bardziej precyzyjny, mi się wydaje. I spróbujemy właśnie sobie tutaj podkreślić ten zewnętrzny kącik oka. Ok. Wrócimy jeszcze do pierwszego pędzelka, którym rozprowadzaliśmy te cienie na górnej, raczej w zagięciu oka i jeszcze raz rozprowadzimy wszystko delikatnie, tak żeby się nam to połączyło w taką spójną całość, gdzie nie ma żadnych ostrych linii. Wiecie co, i myślę, że ten makijaż to już jest taki mniej więcej to, co ona ma na oczach. Że za bardzo tutaj nie muszę już chyba nic kombinować. Jeszcze może troszeczkę tej brzoskwini w kąciku. I tak jak patrzę na jej makijaż, to ona tam naprawdę nie ma nic błyszczącego, więc chyba też nie będę nic błyszczącego nakładać. Myślę, że może jedynie zaraz pod łukiem brwiowym ma troszeczkę rozświetlacza i tak może tam troszeczkę tego rozświetlacza dołożymy. Jak zwykle mój Too Faced Blinded by the Light i tego rozświetlacza użyjemy odrobinkę pod łukiem brwiowym, dosłownie odrobinkę z jednej i z drugiej strony, no i może jeszcze troszeczkę w wewnętrznym kąciku oka. Ok, teraz nałożę tylko maskarę, może troszeczkę różu do policzków i za chwilkę do Was wrócę. No i jestem z powrotem z gotowym makijażem. No i co myślicie? Wydaje się, że jest chyba ok, co nie?
Czy wygląda tak samo jak na zdjęciu? Może nie identycznie, ale ogólnie inspiracja myślę, że została zachowana i taki makijaż jest wesoły, nie? Wesoły na taką nieciekawą pogodę. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zachęcam do subskrybowania i do wciśnięcia dzwoneczka, który przypomni Wam o moich nadchodzących wideo. No i kocham Was bardzo, moi drodzy. Zapraszam do następnego odcinka. Do zobaczenia, pa!